O warstwę, jeśli chodzi o warstwę grzbietową, to jest warstwa dorsalna, tak? No też jak się nauczysz takich fajnych słów, takich wiesz, mądrych, to znowu budujesz pozycję eksperta, nie? Czyli na przykład mówisz do pani, pani warstwa dorsalna jest zniszczona. Jaka? Przepraszam. Przepraszam, jaka warstwa? Bo pierwsze słyszę. I już co masz? Masz ją. I już zaczynasz mówić. No, to jest warstwa odpowiedzialna za to, żeby trwałość paznokci była lepsza. Jeżeli warstwa dorsalna jest zniszczona, przepiłowana, to prawdopodobnie na 99% już trwałość paznokcia będzie inna. Może być ten dorsal uszkodzony piłowaniem, frezarką, zgryzaniem, ściąganiem, zakładaniem. Gdzieś jak stylistka robiła wcześniej niepoprawnie paznokcie, też może Tobie tą warstwę w jakiś sposób zniszczyć, bo za mocnego pilnika używała, czy frezarka była niedostosowana, czy obroty. I jeżeli ten dorsal jest zniszczony, to ta trwałość może być gorsza. Oczywiście to sobie odrośnie, bo paznokieć cały czas jest w tym cyklu odrastania, ale tutaj widzę ewidentnie uszkodzoną warstwę grzbietową dorsalną. No i wiesz, klientka ma takie, what the fuck, kurwa, nikt mi nigdy nie mówił o jakiejś warstwie dorsalnej. W ogóle, co tu się dzieje, tak? A Ty już masz kolejny punkt na swoim koncie, no bo już zrobiłaś ankietę, teraz tłumaczysz, co robisz, tłumaczysz o budowie paznokcia. No generalnie tak jest, nie? I to jest mega istotne. Oczywiście, jeżeli ta warstwa uszkodzona jest bardzo mocno, no to nawet czasami jest niemożliwe po prostu zaaplikowanie produktów, tak? No bo może właśnie dojść do jakiegoś poparzenia termicznego, jak jest za mocno.